Dzień dobry Państwu. Niesamowite, na koniec jeszcze ktoś jest na sali, także pierwszy sukces mam za sobą. Nazywam się Anna Kaczmarska. Większość swojego czasu zawodowego przepracowałam w szkole. W tej chwili zajmuję się szkoleniami, ale przede wszystkim zajmuję się realizacją takiego mojego edukacyjnego marzenia. Dawno, dawno temu, kiedy zaczynałam pracę w szkole, do Polski wchodziły mediacje. Jeszcze nie rówieśnicze, ale mediacje. I ja wtedy bardzo marzyłam, żeby było to takie rozwiązanie, które będzie rozwiązaniem również szkolnym, również edukacyjnym. Pracowałam wtedy w gimnazjum, byłam pedagogiem i w tej szkole mi się to nie udało. Natomiast teraz udaje mi się to na zdecydowanie większą skalę. Opowiem Państwu o czymś, co robię od 5 lat. Trochę opowiem też o efektach. No i mam nadzieję, że trochę Państwa zarażę tą ideą. Ale najpierw muszę opanować, o tak. Ale najpierw muszę Wam zadać takie pytanie dość osobiste. Czy Wam się kiedyś zdarzyło pokłócić? Dobra, to może się dogadamy. To zadam pytanie drugie, bardziej osobiste. A jak już się pokłóciliście, to zdarzało Wam się odczuwać złość, wściekłość, a może nawet chęć uduszenia tej drugiej osoby? Byli tacy. Jest dobrze. Okej, to już będzie ostatnie. A jak tak się wydarzyło, że się pokłóciliście i byliście wściekli, to zdarzyło wam się powiedzieć o dwa słowa za dużo? Okej, nigdy. Z panem porozmawiam po. <laughs> Słuchajcie, no to jest taka sytuacja, która dotyczy też młodych ludzi. Dotyczy nas wszystkich. To jest moje ukochane ćwiczenie, kiedy zaczynam szkolenie dla nauczycieli z zakresu mediacji. Dzielę sobie wtedy grupę na podgrupy. Państwo będą dziećmi, państwo młodzieżą. Państwo mi wyglądają na światowych przywódców, a tam z tyłu to myślę, że sportowcy sobie siedzą. I zadam wam takie zadanie. Macie oto opisać mi, o co kłóci się wasza grupa i co wtedy robi. No i grupy sobie tak świetnie pracują, a na koniec robimy porównanie. I jak myślicie, co się okazuje? No to, co podejrzewacie, że kłócimy się o podobne rzeczy, tylko jak kiedyś powiedziała jedna z nauczycielek, zabawki robią się coraz droższe i mamy bardzo podobne rozwiązania. Tylko nazewnictwo nam się zmienia, bo dzieci się biją, dorośli przemoc stosują, a światowi przywódcy wywołują wojny.
I to trochę pokazuje, że my dorośli bardzo modelujemy to, w jaki sposób młodzi ludzie rozwiązują konflikty. Bo deklaratywnie to ja swojej córce mówię: nie przezywaj, nie bij, nie wyzywaj, odpowiedz spokojnie. A potem jadę do pracy, spieszę się jak nie wiem co, a ona sobie siedzi z tyłu, a przede mną jedzie taki jeden, co to prawo jazdy znalazł wiecie gdzie. No i całe moje wychowanie właśnie diabli biorą. Niewiele potrzeba, żeby zaistniał konflikt, bo taki przepis według Deutscha to jest tak: minimum dwie strony, pozostające ze sobą w relacji i ta relacja wcale nie musi być bardzo osobista. I tu jeszcze dalej konfliktu nie ma. Dostrzegające, że mają inaczej, że się różnią. I tu jeszcze też jest okej, bo jestem sobie na spotkaniu rodzinnym, ja głosuję na partię X, a moja ukochana ciocia na partię Y. I jeszcze ciągle może być spokojna ta kolacja. To kiedy pojawi się problem? No jak ja z uporem maniaka będę tłumaczyła cioci, że ona się na niczym nie zna i absolutnie nie powinna, a ona wytłumaczy mi, że co ja, młody człowiek, wtedy nagle młodnieję, mogę wiedzieć, bo wiadomo, że jedyna słuszna opcja to. I teraz jeśli myślimy o takim widzeniu konfliktów, to pojawia się kolejne pytanie, czy ten konflikt jest dobry czy zły? Naturalny, super. W mediacji jest takie słowo ulubione, to zależy. W języku chińskim słowo konflikt składa się właściwie z dwóch słów. Szansa i zagrożenie. I trochę tak jest. Nawet największe konflikty, jeżeli są konfliktami, które zostaną rozwiązane w taki sposób, który buduje, który oczyści atmosferę, który naprawi relacje, który pokaże stronom, jak to widzi jedna strona, jak to widzi druga strona, który zbuduje na przykład u młodych ludzi umiejętność rozwiązywania konfliktów. To może być czymś dobrym, może być szansą. I odwrotnie, jeżeli będzie to konflikt, który nie zostanie rozwiązany, tylko rozstrzygnięty. Bardzo podobne słowa, bardzo różne działania. Powiem o tym za chwilę. Jeżeli ten konflikt zostanie rozstrzygnięty autorytatywnie, z góry, jeżeli będzie to konflikt, w wyniku którego zniszczą się relacje, jeżeli to będzie konflikt, który na przykład rozwiążemy my dorośli, to my tak naprawdę tym młodym ludziom zabierzemy coś, co jest bardzo istotne. Sprawczość, o której też jeszcze powiem.
Jakbym Państwa podzieliła na te grupy i byście sobie Państwo trochę popracowali w tych grupach i doszli do tego, że konflikty były, są i będą w każdej grupie społecznej, to tak naprawdę to, czego potrzebują młodzi ludzie, to umiejętność rozwiązywania tych konfliktów, ale też umiejętność widzenia ich, tak jak pani tutaj powiedziała, jako coś naturalnego. Nie coś, co najlepiej zakopmy, przykryjmy, udajmy, że nie istnieje. Nie coś, gdzie należy reagować z ogromną agresją, ale coś, w czym można wykorzystać różnego rodzaju narzędzia komunikacyjne, które dadzą szansę na to, żeby ten konflikt rozwiązać, a nie rozstrzygnąć. I tak powoli się zbliżamy do sieci i do tego, co myślę jest głównym tematem tej konferencji, czyli do tych konfliktów, które dzieją się w sieci. Ja jestem teraz, ja nie mieszkam w Warszawie, mieszkam w Katowicach. Prowadzę teraz w Warszawie cykl warsztatów na temat hejtu w jednym z liceów warszawskich i młodzi ludzie zawsze w trakcie tych warsztatów, bo robię to już od wielu lat, mówią, że w sieci łatwiej. Wczoraj jeden chłopak mówi mi tak: wie pani, bo to łatwiej przechodzi przez palce niż przez gardło. I trochę tak jest, bo my nie musimy popatrzeć w oczy. Dzisiaj z kolei jeden uczeń akurat z pierwszej klasy mówi do mnie: wie pani, bo ja nie mierzę się z tym, że widzę tą przykrość na twarzy. Ja się z tym nie mierzę. To nie jest moje. Mogę się wylogować, mogę zamknąć, mogę kogoś zablokować. To nie jest moje. Sieć staje się taką przestrzenią bez twarzy, a dla odmiany w mediacji pojawi się ta twarz. Ale zanim o tym, to jeszcze dlaczego ja taką jestem fanką, myślę sobie, tych mediacji. Bo media społecznościowe to nie jest nasz świat. I przepraszam, jak tutaj obraziłam jakieś osoby zdecydowanie młodsze ode mnie, ale jeśli myślimy o dzieciach i młodzieży, to media społecznościowe są światem, w którym oni są tubylcami, a my gośćmi. Kiedy pojawia się tam konflikt, to tak naprawdę oni, opowiadając nam o nim, muszą nam trochę opowiedzieć jako o innym świecie. Jakby opowiadali nam o kraju, którego to coś tam słyszeliśmy, coś czytaliśmy, ale tak naprawdę do końca nie znamy. I może nam się wydawać, że przez to, że tam bywamy, że mamy konta w różnych serwisach, to jest to ten sam poziom, ale oni tam żyją, a my tam bywamy. Bardzo mocno to widać w temacie języka.
Państwo pracują z dziećmi i młodzieżą, więc jak ja bym wam zadała pytania o młodzieżowe słowo roku, to pewno by państwo odpowiedzieli. Myślę, że nawet z ostatnich kilku lat. Ale nie mówimy tak na co dzień. U mnie w domu jest taka tradycja, że jak się pojawia ten konkurs na młodzieżowe słowo roku, to wspólnie z moją córką robimy test mojemu mężowi. On nie pracuje z młodzieżą. W pierwszym momencie jest zaciekawiony, mniej więcej po trzecim słowie się obraża i mówi, co to w ogóle są za słowa, nikt tak nie mówi. Na co moja córka mówi, tato, połowa świata tak mówi, ta młodsza. Nie jest wtedy zbyt szczęśliwy. Ale wracając jeszcze do tego języka. Młodzi ludzie porozumiewają się językiem, który nie do końca jest dla nas zrozumiały. Młodzi ludzie używają emotikonów w inny sposób niż używamy ich my. Młodzi ludzie, tłumacząc nam swoje konflikty, zwłaszcza konflikty w sieci, muszą przetłumaczyć je niejako na język zrozumiały dla nas. Coś, co młodzieżowi mediatorzy, tak wybiegając troszkę do przodu, rozumieją w lot, bo wyznają te same zasady, bo podobnie rozumieją honor, bo znają reguły tej gry, bo rozumieją, że taka emotikonka tutaj jest ciężką obrazą, a my się zastanawiamy, co tam właściwie jest. To przez tą zmianę języka pewne konflikty, zwłaszcza konflikty w sieci, jest nam zdecydowanie trudniej zrozumieć. I ostatnia rzecz, zanim przejdę do mediacji. Rozmawiamy tutaj o cyberprzestrzeni, rozmawiamy o cyberprzemocy. Dzieją się konflikty w sieci i znikają te posty i ktoś coś usunął. Wiemy, że nie na zawsze, ale ślad został i ten ślad został w tych miejscach, które są już bardzo realne, w tych osobach, które są bardzo realne i kumulują się w szkołach. I nie, to nie jest absolutnie wina szkół. Po prostu w szkołach ci młodzi ludzie realnie mają szansę się spotkać w realu. Więc naturalną koleją rzeczy to, co się wydarzyło w sieci, ten konflikt, który zaistniał w sieci, ta przemoc, która się w sieci pojawiła, przenosi się na to, co dzieje się w szkole. Różne są pomysły na rozwiązania, ale popatrzcie, że kiedy ten konflikt zostanie rozstrzygnięty w sposób taki korzystający ze sprawiedliwości retrybutywnej, czyli jest wina i kara. Skupiam się na przeszłości. Zastanawiam się kto, co, kiedy i komu. Ile za to jest punktów minusowych albo jakichś innych działań. To tak naprawdę skupiam się na tym, co już było i być może młodzi ludzie nawet podadzą sobie ręce Tu i teraz w gabinecie dyrektora, pedagoga, psychologa, przed wychowawcą, a potem wychodzą ze szkoły i ta sprawa relacyjna, to coś, co zostało zniszczone w tej sieci, tak naprawdę dalej działa i tak naprawdę dalej niszczy i tak naprawdę dalej wywołuje konsekwencje. Nawet jeżeli ten konflikt w sieci zostanie w jakiś taki sposób rozstrzygnięty, to to, co się pojawia, to konieczność poradzenia sobie z jego skutkami. Bo przecież ci młodzi ludzie często zostają w tej samej klasie, w tej samej szkole. Dobra, zmiana szkoły. Mieszkają blisko siebie. Nie mieszkają, wyprowadzą się, ale sieć jest wszędzie. I niosą ze sobą tą nierozwiązaną sytuację i zwłaszcza osoby doświadczające hejtu niosą ze sobą takie przekonanie, że jest jakaś sytuacja, która została niezamknięta, nierozwiązana, w której sobie nie poradzili, być może przed którą uciekli. No i teraz o tym, co jest taką moją pasją i o czymś, do czego może Państwa zarażę, czym może Państwa zarażę, do czego może Państwa zachęcę, czyli o mediacji rówieśniczej. Mediacja rówieśnicza to dobrowolne i poufne poszukiwanie rozwiązywania konfliktów między uczniami w obecności dwóch bezstronnych i neutralnych uczniów, którzy są do tego przygotowani. Brzmi strasznie, ale jest dosyć przyjemne. W mediacji rówieśniczej mamy taką sytuację, w której najpierw pojawia się szkolenie Rady Pedagogicznej. Po co? Po to, żeby świadomie podjąć decyzję, że ryzykujemy. Już przeżyliśmy tyle reform, tyle różnych pomysłów i może mamy dość, ale może spróbujemy jeszcze raz. Potem pojawia się szkolenie minimum dwóch, fajnie jeżeli więcej, nauczycieli, długie, 40-godzinne, a zgodnie z rekomendacjami pewno się wydłuży za chwilę. I będą to nauczyciele, którzy potem będą szkolić uczniów i którzy będą ich opiekunami i którzy będą dla nich wsparciem i którzy będą moderować proces mediacji w szkołach. I potem oni szkolą uczniów. I ja się zawsze śmieję, że nas dorosłych, nas nauczycieli trzeba szkolić 40 godzin, a uczniów tylko 20. Ale słuchajcie, tak to jest, że na szkoleniu z nauczycielami, ja sama kiedy wiele lat temu się szkoliłam, to my mamy milion wątpliwości i tworzymy takie scenariusze. A potem prowadzimy szkolenie z uczniami i jakoś oni to łapią tak w lot. Może nie mają tylu nawyków, może nie kołacze im z tyłu głowy ta nasza nauczycielska odpowiedzialność, ale rzeczywiście łapią w lot zdecydowanie szybciej. I co oni robią?
Oni przede wszystkim są wybrani ze środowiska uczniów. To uczniowie wybierają młodzieżowych mediatorów. Jak był pierwszy rok, kiedy się tym zajęłam, było spotkanie metodyczne i przychodzą nauczycielki. Przychodzi jedna, mówi: słuchaj, nic z tego nie będzie. W ogóle zapomnij, położymy ten projekt. U mnie wybrali takich uczniów. Mówię, dobra, no w jednej szkole. Wchodzi druga i mówi, słuchajcie, jakich uczniów u mnie wybrali. Nikogo z tych, kogo obstawiałam. No więc lekko się przeraziłam. Zadzwoniłam do mojego guru, do Kasi Stryjek, która zajmuje się mediacjami zdecydowanie dłużej niż ja. Ona się tylko roześmiała i mówi, dobra, to znaczy, że macie właściwie wybranych uczniów. I co się okazało, że ci uczniowie, o których my byśmy nie pomyśleli, że będą takimi świetnymi mediatorami, właśnie nimi są. Mam przyjemność z nimi pracować już 5 lat. Moi najstarsi mediatorzy są w tej chwili w średnich szkołach. Jedna z nich marzy o tym, żeby zostać mediatorem, dorosłym mediatorem, mediującym w sprawach również sądowych i prowadzącym mediacje przedsądowe. Więc to jest taka grupa uczniów, która jest wybrana spośród uczniów, czyli dostaje od nich takie prawo do wtrącania się. Klasa mówi, okej, jak jest konflikt, to ty masz prawo się wtrącić, bo mamy do ciebie zaufanie, bo wierzymy, że ty jesteś w stanie pomóc nam to rozwiązać w sposób pokojowy. Coś, o czym mówiłam, czyli sprawczość. Wiecie, to jest mój konik. O sprawczości mogłabym mówić godzinami, ale pilnuję tutaj czasu. Więc ulubione moje pytanie. Pokłóciła się Kasia z Basią. To czy jest konflikt? No właśnie. Bo tak, w teorii to on jest Kasi i Basi, ale natychmiast pojawia się rodzic numer 1, który mówi, pani coś z tym zrobi. Bo Kasia odkąd zadaje się z Basią, to pojawia się rodzic numer 2, który mówi, pani coś z tym zrobi, bo odkąd Basia przyjaźni się z Kasią, to. I być może, a nawet jestem przekonana, oboje rodzice występują w bardzo dobrej wierze, chcą ochronić swoje dziecko, ale też tworzą taką sytuację, w której konflikt przestaje być Kasi i Basi. To nie one ćwiczą kompetencje empatii, rozumienia, komunikacji, nazywania uczuć i emocji, przekształcania uczuć i emocji w potrzeby, określania, jakie działania zrealizują te potrzeby. Tylko ćwiczą je dorośli.
W mediacji mamy taką siłownię kompetencji. <clears throat> Początki są trudne. Naprawdę są trudne. Dużo łatwiejsze w szkołach podstawowych niż w szkołach średnich. I myślę sobie, że to jest trochę tak, że młodzież już tyle razy przekonała się, że nasze świetne rozwiązania są co najmniej podejrzane, że ma do nich dość duży dystans. Ale mamy też szkoły średnie, w tej chwili chyba tak pół na pół. Tak, myślę, że tak pół na pół, jeżeli chodzi o mediację. Za to szkoły średnie, kiedy wejdą w mediację i kiedy uda się to rozkręcić, to rzeczywiście mają też bardzo nietypowe i bardzo fajne pomysły. Co jeszcze się dzieje w mediacji? Mosty porozumienia. Kiedy pojawia się mediacja w szkole, to zmienia się sposób komunikacji. Ostatnio odwiedzałam jedną ze szkół, z którą współpracujemy od 5 lat i idę sobie korytarzem i słyszę: zastanów się, bo jak ty dalej będziesz do mnie tak mówił, to wylądujemy na mediacji. Myślę, no, to była groźba, nie? No i pytam nauczycieli, oni mówią, że to jest standardowe hasło u nich w szkole i że dla nich w ogóle nie brzmi jak groźba, w sensie dla tych młodych ludzi w ogóle nie brzmi jak groźba, bo oni ich nawet o to pytali. To jest takie hasło, które pokazuje, że zmienia się świadomość, że młodzi ludzie zaczynają czuć większą kontrolę tego, co mówią i tego, co robią. I że oni mówią, słuchajcie, zanim zrobię ten jeden krok za dużo, to może warto zrobić jeden krok wstecz i zobaczyć, czy nie jestem w stanie się skomunikować w trochę inny sposób. Zanim będę musiała stanąć z konsekwencjami tego, że powiedziałam o jedno, o dwa, o trzy słowa za dużo. Powiedziałam, że sieć jest taką przestrzenią bez twarzy. To mediacja pozwala wyjść z twarzą z konfliktu. Dlaczego? Bo słuchajcie, to co się odkrywa na mediacji, to nie tylko co, kto, gdzie, kiedy, komu, ale przede wszystkim rozmawiamy o uczuciach i emocjach każdej ze stron. I to jest, słuchajcie, też niesamowicie takie rozwijające, że młodzi ludzie uczą się nazywać to, co czują. Te uczucia to jest jakby pierwszy poziom. A jak czuję się niewysłuchana, to potrzebuję uwagi. Przekładamy uczucia na potrzeby. Młodzi ludzie zaczynają widzieć i rozumieć związek pomiędzy tymi sytuacjami, pomiędzy uczuciem a potrzebą. A skoro tak, to czego potrzebuję w obszarze działań? I tu już, słuchajcie, rodzi się rozwiązanie, ale jest to rozwiązanie na zasadzie wygrany, wygrany. Czyli w mediacji dbamy o to, żeby obie strony mogły wyjść z twarzą. Dlaczego? Bo słuchajcie, jeżeli któraś ze stron wyjdzie z poczuciem krzywdy, to poczucie krzywdy jest bardzo często tym uczuciem, które zmieniamy w złość, a złość w agresję.
No to mogłoby się wydawać, że ta osoba stosująca hejt będzie taką osobą, która wychodzi świetnie, tak, bez żadnych konsekwencji. I także jest rzeczywiście na samym początku, kiedy pojawia się takie przekonanie, do momentu, kiedy nie widzi się tych mediacji albo kiedy się samemu nie mediuje. Bo to, co się dzieje na mediacji, to to, że osoba stosująca hejt, stosująca przemoc, ta, która zachowała się niewłaściwie, widzi realne konsekwencje. To już nie jest jakiś komentarz, to nie jest już jakiś mem. To są realne konsekwencje, które ona widzi u tej drugiej osoby. Widzi realne koszty swoich działań. Ale ma też szansę pokazać, jak to wyglądało z jej strony. I bardzo często jest tak, że młodzi ludzie mówią, ale ja napisałem jeden komentarz. Ja nie wiedziałem, że ich jest 30. Ja nie wiedziałem, że to zostanie aż tak odebrane. To, co się jeszcze na mediacji pojawia, to taka indywidualna odpowiedzialność. Jak ja bym Państwu dała teraz jakieś rozwiązanie, może być fantastyczne. To jest wysokie prawdopodobieństwo, że za jakiś czas Państwo przyjdą i powiedzą, to rozwiązanie było beznadziejne. Taki fachowiec, no, na konferencji sobie wystąpiła, a taką głupotę nam doradziła. Wiecie dlaczego? Bo ono nie było wasze. I coś, czego ja się nauczyłam w mediacji, to też ogromnej pokory, również kiedy mediuję sądowo i pozasądowo, takiej pokory wobec stron, że one znają sposób na to, jak tę sytuację rozwiązać. Często, kiedy mediuję, to w głowie, chociaż ostatnio już coraz rzadziej na szczęście, ale mam jednak jakiś pomysł na rozwiązanie. Bardzo się pilnuję tego momentu i bardzo pilnuję, żeby on nie zdominował moich myśli, bo to strony mają najlepsze pomysły na rozwiązania i często są to takie rozwiązania, na które ja zupełnie bym nie wpadła. I teraz tak, jeśli ja oto wymyśliłam rozwiązanie w konflikcie z panią i było to nasze wspólne rozwiązanie, to uwierzcie mi, że jak niepodległości będziemy bronić tego, że to jest nasze. Zrobimy wszystko, żeby odnieść sukces, bo jest nasze, bo to jest moje, osobiste. I coś takiego dzieje się też z uczniami. I co to powoduje? Słuchajcie, trwałość tych mostów. No i została mi minuta. <clears throat> To teraz tak systemowo. Różne są pomysły na wprowadzanie mediacji do szkół. Ja kocham system. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że system to jest coś, co ma szansę przetrwać. Dla nas szkolenie to dopiero początek. Dla nas szkolenie to jest taki, wiecie, to jest ten moment start.
Jak wprowadzamy mediację w jakiejkolwiek szkole, to robimy to w taki sposób, że jest to szkoła, która jest objęta taką naszą opieką przez cały rok, takim wsparciem metodycznym. Jak wiadomo, wszyscy nauczyciele najbardziej kochają tworzenie dokumentów. Dlatego zabieramy Państwu tą przyjemność, bo uważamy, że dlaczego wy tylko macie się cieszyć. A tak zupełnie serio, proponujemy nasze wzory dokumentów od komunikatu dla rodziców do wysłania przez dziennik, od zgód dla młodzieżowych mediatorów, od zgód rodzica, aby dziecko zostało jego mediatorem, od propozycji zmian statutu, przez wszystkie dokumenty, które się gdzieś tam pojawiają. I jakby przeprowadzamy Państwa przez cały taki proces wprowadzania mediacji do szkoły. To, co robimy jeszcze, to dbamy o to, żeby tworzyła się sieć. W Zabrzu, gdzie to zaczęliśmy, bo myślę, że tutaj to jest ten moment, żeby się pochwalić, zaczynaliśmy od 5 szkół i to jest naprawdę całkiem fajna liczba. Mamy 5 szkół, nauczycieli z tych 5 szkół, tworzą sieć, tworzą grupę, tworzymy ją zazwyczaj na którymś z komunikatorów, który tej grupie odpowiada i my się na bieżąco dzielimy pomysłami, trudnościami, podsuwamy sobie gotowe scenariusze, gotowe treści. Teraz na przykład jesteśmy na etapie pracy nad większym rozreklamowaniem mediacji i robimy to w podobny sposób. Rozbudowujemy ten system. W tym roku rozbudowaliśmy go o międzyszkolne spotkania mediatorów. To jest taki mój nowy pomysł na ten rok i powiem Państwu, że trochę się go bałam. A w dodatku jeden z dyrektorów, który współpracuje z nami od 5 lat, mówi: słuchaj, ja mam taki pomysł, jak zrobić to jeszcze bardziej szalone. Zróbmy spotkanie również dla rodziców. Wielki wtorek przed świętami wielkanocnymi. Ja mówię: Wojtek, kto przyjdzie? Ja cię błagam, jaki rodzic przyjdzie do szkoły na jakieś warsztaty mediacji? Mój wrodzony optymizm tutaj zawiódł. Słuchajcie, przyszły dwie grupy. Pełne dwie grupy rodziców, którzy chcieli zobaczyć, jak to wygląda, chcieli zobaczyć ich dzieci. Dzieciaki przygotowały symulację mediacji. Naprawdę było to takie bardzo, bardzo fajne. Oddźwięk ze strony rodziców. Po tych warsztatach podchodzi jedna pani i mówi tak: no i co pani tutaj zrobiła z tymi mediacjami? Wiecie, spionizowałam się natychmiast. Mówi: wie pani, ja już w domu z mężem nie mogę się nawet normalnie pokłócić, bo przybiega ten tutaj i mówi: mediować, mediować, jestem gotowy. Nie? Więc to jest w ogóle takie, wiecie, też mega fajne zobaczenie tych mediatorów w zupełnie nowych sytuacjach. W tamtym roku jechałam z nimi do Gdańska, do Gdańskiego Centrum Mediacji Rówieśniczej i Szkolnej i moi mediatorzy pokłócili się o miejsce przy oknie.
I pani wicedyrektor postanowiła zainterweniować, <clears throat> ale stwierdziliśmy, dobra, poczekaj, daj chwilę. I nagle oni mówią tak, no ale czekajcie, w końcu jesteśmy mediatorami, to my to wymediujemy. I zaczęli mediować. I słuchajcie, wymediowali. Natomiast najpiękniejsza była reakcja konduktora, który podszedł i mówi, co to są za dzieci? Skąd wyście je wzięli? Więc wiecie, mediatorzy zachwycają mnie cały czas, bo patrzę na nich, wyglądają tak bardzo niepozornie. Jeszcze jedna historyjka, którą muszę wam opowiedzieć. W moim mieście było spotkanie moich mediatorów w jednej ze szkół z władzami miejskimi, z radnymi. I na koniec jeden z panów radnych mówi tak, a powiedzcie mi proszę, co byście doradzili nam, politykom, żebyśmy się tak trochę mniej kłócili. I nagle Iga, taka bardzo spokojna, mówi tak, no cóż, może zamiast skupiać się na różnicach, zastanowiliby się państwo, co możecie zrobić dla wspólnego dobra. Słuchajcie, rozpłynęłam się w zachwycie. Efekty, no teraz możemy się pochwalić, to jest piąty rok realizacji działań, czwarty rok, odkąd szkolimy mediatorów i 20 października, kiedy będzie konferencja podsumowująca kolejne działania, wręczymy certyfikaty kolejnym ponad 100 mediatorom, no i będziemy ich mieli wykształconych ponad 500, ale to, co jest jakby dla mnie chyba największą satysfakcją, to to, że nikt już nie pyta, czym są mediacje, nikt nie pyta, czy mają sens, nikt nie pyta, czy one są legalne, albo czy to w Polsce ktoś robi, tylko pojawiają się kolejne szkoły i kolejne gminy, które gdzieś te mediacje chcą wdrożyć. No i przesadziłam o 2 minuty, ale mam nadzieję, że Państwo mi to wybaczą. Bardzo dziękuję.